Cześć! Witam Was serdecznie na moim kanale. Ja jestem Aneta, witam wszystkich stałych obserwatorów, jak również nowych. Nowe osoby zapraszam do zostawiania subskrypcji, będzie mi mega miło. Dzisiaj przychodzę z filmem, w którym chciałabym zaprezentować perfumy z nutką kokosa. Kokos jest fajnym owocem, akurat fajnie tutaj wkomponującym się vibe letni, wakacyjny, plażowy, więc jeżeli interesuje Was ten temat, zapraszam Cię do dzisiejszego odcinka. Na wstępie muszę przyznać, że kokos nie jest do końca faworyzowanym składnikiem przeze mnie. Jest raczej w moim odczuciu bardzo taki pośredni, średni. Jeżeli mam wybór, często wybieram raczej innego rodzaju składniki. Natomiast kokos w perfumach ostatnio bardzo mi się podoba i dlatego postanowiłam nagrać ten film. Dzisiaj perfumy, które będę pokazywała, są wszystkie z dodatkiem kokosa, dlatego też nie będę za bardzo tutaj skupiała się na pozostałych składnikach. Raczej poopowiadam Wam, jak pachną te zapachy, które dzisiaj chcę zaprezentować. Pierwszy zapach, który chcę Państwu zaprezentować, to Ariana Grande Cloud i jak widzicie, ja tu już dawno praktycznie zużyłam cały ten zapach po korku, już dawno ślad zaginął. Nie wiem, gdzie go posiałam, słuchajcie, wybaczcie. Na pewno kupię sobie nowy flakon i troszeczkę bardziej od niego zadbam. Tutaj na pewno obiecuję to. I zapach kokosowy. Zapach kokosowy i muszę przyznać, że jest to zapach najbardziej w moim guście. Taki rodzaj zapachów z kokosem najbardziej podoba się dla mnie. Tutaj mamy przepięknie podany kokos w towarzystwie bitej śmietany, lawendy, cytrusów. Bardzo ładne perfumy. To są perfumy, które często są przybliżane do zapachu Baccarat Rouge 540 od Francis Kurkdjian i faktycznie coś w tym jest. Taki delikatny vibe właśnie tego Baccarata tutaj mamy przedstawiony. Bardzo ładne, delikatnie, mają taki delikatnie uniseksowy aromat, ale one jednak w moim mniemaniu one bardziej skupiają się w kobiecą stronę. Bardzo ładny, piękny zapach właśnie z dodatkiem kokosa i praliny. Kolejne perfumy to Lancôme La Nuit Trésor wersja Nude. I jest to przepięknie podany diamencik w bardzo takim słodkim, kokosowo-waniliowym otoczeniu. Tutaj mamy przepięknie podany kokos w towarzystwie róży, bergamotki, tak jak wcześniej wspomniałam, wanilii, no i oczywiście duża dawka kokosa. Ten kokos jest bardzo budyniowy, bardzo słodki, taki mega, mega kobiecy, taki do schrupania, do przytulania.
Kobieta, która nakłada te perfumy, jest bardzo, bardzo uwodzicielska i niesamowicie kobieca. Super trwałe, super wydajne, nie potrzeba dużo, a zapach utrzymuje się i projektuje bardzo, bardzo intensywnie. Jest to zapach, który faktycznie bardzo wyraźnie przedstawia tą nutkę kokosa w takim, tak jak wcześniej wspomniałam, bardzo budyniowym, przesłodzonym stylu. Faworytki perfum słodkich, bardzo takich aż przesłodzonych będą tutaj bardzo zachwycone. Kolejny kokos już jest troszeczkę mocniejszą wersją, fajną na wieczory, na randki romantyczne. Akurat jest to mój zapach z lat dzieci, nie dzieciństwa, młodzieńczych, kiedy randkowałam, kiedy, słuchajcie, cieszyłam się młodością. Jest to Versace Cristal Noir w wersji Eau de Parfum. Przepiękne perfumy. Tutaj ostatnio dziewczyny, czy Monika z kanału Aroma Perfumy, czy Parasola, właśnie mówiły, że fajnie skupiają się, że te perfumy przedstawiają się porą letnią. I faktycznie tak jest. Myślę, że jest to właśnie za sprawą kokosa, który jest tutaj świetnie podany w towarzystwie przypraw takich jak pieprz, kardamon, czy też imbir. Mamy kwiaty. Jest to taki kokos bardzo w takim raczej przyprawowo-mydlanym, balsamicznym stylu. Ja je odbieram bardzo właśnie balsamicznie. Na mojej skórze pachną jak taki piękny, przyprawowy, pieprzny, delikatnie kwiatowy balsam z dodatkiem właśnie kokosa. Fajnie tutaj ten kokos będzie pięknie prezentował się właśnie wieczorami letnimi. Serdecznie polecam na jakiegokolwiek właśnie, czy też randki, czy też jakieś takie spotkania wieczorne. Przepiękne, bardzo gustowne, bardzo kobiece, trwałe perfumy z niesamowitą nutą nonszalancji, z niesamowitą nutą dobrego gustu i stylu. Zawsze pięknie dopasowujące się też do fajnych takich właśnie wieczorowych outfitów. Ja bardzo je cenię, są to moje wspomnienia i są to przepiękne perfumy. Ja tutaj sobie już je odstawiam. I lecimy do kolejnych. Kolejne to są już takie typowo wakacyjne perfumy Tom Ford Soleil Blanc w wersji Eau de Parfum. I są to perfumy typowo wakacyjne. W moim odczuciu one bardzo pachną jak taki bardzo luksusowy olejek do opalania. Niesamowicie piękny zapach. Bardzo, bardzo kobiecy, pachnie z takim dużą nutą luksusowego luksusu. Mimo że jest to taki aromat właśnie kokosowo, przyprawowo, kwiatowy w postaci kwiatu właśnie, czy też ylang ylang, czy tuberozy i jaśminu.
Ale jest fajnie, fajnie właśnie tak przedstawiony w taki świeżo plażowy sposób. W moim odczuciu pachnie jak taki poranek na plaży, kiedy my dopiero kładziemy się na plażę, wyciągamy te wszystkie olejki, nakładamy na siebie i gdzieś tam delikatna bryza powiewa. Bardzo eleganckie perfumy, wakacyjne, ale też eleganckie. Często te wakacyjne są raczej takie bardzo, bardzo dzienne, natomiast ten ma w sobie taką nutkę jeszcze takiego właśnie dobrego gustu, który możemy na przykład użyć wieczorem, idąc powiedzmy też właśnie gdzieś tam do jakiejś restauracji. Tutaj przyczepiłabym się tylko do trwałości tych perfum. Na mnie one niestety nie pachną zbytnio długo i to mi się średnio troszeczkę podoba. Fajny jest tutaj właśnie ten przedstawiony kokos w postaci, w towarzystwie właśnie pistacji i tych kwiatów, troszeczkę przypraw, kardamonu mamy dodatek. Bardzo przepiękne wakacyjne perfumy. Kolejny zapach z dodatkiem kokosa to Pure XS od Paco Rabanne. I tutaj mamy podany kokos w taki bardzo uwodzicielskim stylu, w bardzo przyciągającym i kobiecym. Jest to zapach słodko-słony i tutaj ta słodkość i słoność jest bardzo fajnie wyważona i podkreślona właśnie dodatkiem kokosa. W moim akurat przypadku ten zapach raczej wybieram zimniejszą porą, natomiast myślę, że osoby, które lubią takie właśnie zaczepne zapachy z dodatkiem popcornu i kokosa, będą fajnie cieszyły się też porą letnią. Ja natomiast akurat aktualnie ten zapach mi on się podoba, ale nie ma tego pazura, który ja wyczuwam właśnie z chłodnymi akurat temperatur, podczas chłodnych temperatur. Bardzo fajnie przedstawiona wanilia w towarzystwie kokosa, popcornu, yang yang, peach, brzoskwinia, kwiat pomarańczy, jak również drzewo sandałowe i właśnie dodatki drzewne. Bardzo sensualny, one fajnie pachną, słuchajcie, mają właśnie taki właśnie zarazem świeżo, słodki vibe, ale również mamy dodatek tego popcornu, który fajnie tak jakby dodaje słonego aromatu i w rezultacie są to bardzo wyjątkowe i oryginalne perfumy. Kolejny zapach jest iście plażowy i jest to Beach Walk od Replica Maison Margiela i jest to kokos, który jest tutaj najbardziej podany oczywiście, najbardziej naturalnie i jest wyczuwany jako prawdziwy taki Faktycznie żywy, żywy, świeży kokos. Perfumy słone, takie typowo plażowe, z takim dodatkiem słońca, z dodatkiem promieni słonecznych. To jest idealny wybór na plażę. Nie jest za słodki, nie jest zbyt wytrawny. Ma taki delikatny aromat też olejku do opalania. Są bardzo podobne, znaczy niepodobne. Ten vibe taki właśnie wakacyjny jest zachowany w podobieństwie do perfum Tom Ford Soleil Blanc. Tutaj mamy przepięknie podany właśnie kokos w towarzystwie Ylang Ylang, heliotropu. Jest to wszystko jeszcze umocnione cytrusami w postaci bergamotki czy też cytryny. Delikatnie wyczuwamy tutaj taki uniseksowy aromat i myślę, że jest on za sprawą dodatku różowego pieprzu. Piękne perfumy, takie właśnie typowo plażowe. Jeżeli szukacie czegoś na wakacje, jeżeli teraz lecicie gdzieś, to powiedzmy te perfumy będą w moim akurat zdaniem świetnym wyborem. Jest to marka również niszowa, jest to gustowny zapach i osoby, które właśnie lubią takie świeże, takie w postaci troszeczkę właśnie takiego olejku do opalania zapachy, będą bardzo tutaj zadowolone. Kolejny zapach to Young in Gold od Micallef. Przecudowny zapach. Jest to mój faworyt, jeżeli chodzi o wieczory wakacyjne. Perfumy, które dodają niesamowitego seksapilu i kobiecości. To jest po prostu tak ciepły, tak słoneczny aromat. Tutaj mamy kokos z dodatkiem dużej ilości owoców, dużej ilości kwiatów, przypraw w postaci chociażby rozmarynu. Zapach słodki, waniliowy, bardzo, bardzo z dużą ilością kwiatu Ylang Ylang i tutaj te kwiaty Ylang Ylang są niesamowicie widoczne, wyczuwalne. Przepiękny, no to jest coś niebywałego. To jest naprawdę zapach, który sprawia, że osoba staje się bardzo, bardzo taka zauważalna i staje się taka przyciągająca. My chcemy czuć ten zapach i wiedzieć, czym ta osoba pachnie. W moim odczuciu jeden z lepszych zapachów właśnie na wakacyjne wieczory z dodatkiem kokosa. Tutaj ten kokos jest bardzo fajnie podany. On nie jest, to nie są takie perfumy, w których typowo czujemy kokos. On jest niesamowicie delikatnym dodatkiem, fajnie zblendowanym z pozostałymi składnikami. Tutaj mamy, tak jak wcześniej wspomniałam, dużo, dużo różnych owoców typu brzoskwinia, liczi, cały miks owoców.
właśnie z dodatkiem tych kwiatów ylang ylang, czy też drzewa sandałowego, mięty, magnolii, róży, lilie, mamy wanilię, mamy piżmo. No, przepiękny, bardzo wyjątkowy aromat, który jest niebywale trwały i bardzo projektywny. Ostatni zapach na dziś z nutką kokosa jest to La Vie est Belle od Lancôme Soleil Cristal. Jest to kompozycja z roku 2021 i tutaj, jeżeli chodzi o La Vie est Belle, tradycyjne DNA jest totalnie zachowane. Tutaj mamy po prostu tradycyjne La Vie est Belle z dodatkiem kokosa i ten kokos jest tutaj bardzo wyczuwalny. Jest to kokos raczej taki sztucznawy, ale nie jest to nic złego. Jest to bardzo fajnie przedstawiony kokos z dodatkiem ylang ylang, kwiatu pomarańczy, wanilii i paczulą. Bardzo, bardzo kobiece, intensywne, niesamowicie aromatyczne. I tutaj ten kokos faktycznie jest, tak jak mówię, bardzo, bardzo widoczny. Wszystkie osoby, które kochają po prostu La Vie est Belle, które mogą sobie wyobrazić, jak pachnie La Vie est Belle z dodatkiem kokosa i kwiatu ylang ylang, myślę, że mogą sobie wyobrazić ten zapach. Ciepły, taki otulająco, letnio otulający, bardzo jest zarazem rześki, ale też taki można w nich właśnie wyczuć troszkę uniseksowy, słony aromat. Bardzo wyjątkowe, wakacyjne. Ja je noszę nawet do pracy, słuchajcie, i fajnie mi się sprawdzają, nie są w żaden sposób przytłaczające. Fajnie komponuje się właśnie z outfitem sukienki, czy jakiejś takiego letniej właśnie bluzeczki. Bardzo piękny, komplementowany często zapach, który jest również bardzo trwały. Ok, kochani, to wszystko na dziś. Dajcie znać, które zapachy z kokosem są waszymi ulubionymi. Czy podoba Wam się taki rodzaj filmów? Serdecznie Was pozdrawiam i zapraszam do kolejnych odcinków. Cześć!